Ukraińsko-polskie pojezierza, kraina legend, odkryj i ciesz się nieznanym. To projekt realizowany przy wsparciu finansowym Unii Europejskiej. Inicjatywa została powołana do życia w partnerstwie samorządu województwa wołyńskiego po stronie ukraińskiej oraz gminy Włodawa po stronie polskiej. Projekt obejmuje terytorium przygraniczne regionu wołyńskiego i województwa lubelskiego. Pogranicze ukraińsko-polskie ma bogate zasoby turystyczne, w tym wiele zabytków historycznych, architektonicznych, przyrodniczych, artystycznych i literackich. Szczególnie cenne pod tym względem są rejon szacki w obwodzie wołyńskim i gmina Włodawa w województwie lubelskim. Czysta woda jezior, otoczona gęstymi lasami, malowniczymi krajobrazami naturalnymi, różnorodnością i bogactwem flory i fauny, powoduje duży potencjał rekreacyjny tego obszaru. Dostępna infrastruktura, dobra jakość usług i przystępne ceny sprzyjają stałemu wzrostowi liczby odwiedzających. Ten region jeziorny jest już dobrze znany zarówno na Ukrainie, jak i w Polsce. Bardzo nieliczne miejsca turystyczne, takie jak Jezioro Świtaź w Szackim rejonie i Jezioro Białe w gminie Włodawa, zyskały dużą popularność. Warto jednak poznać na tym obszarze inne jeziora, równie piękne i malownicze, znajdujące się w sąsiedztwie wskazanych jezior. Aby poznać ich walory, należy udać się do gminy Włodawa, by zobaczyć malownicze jezioro Glinki, czy też do rejonu szackiego na Ukrainie, by poznać tajemnicze i niezwykłe jeziora Piaseczno, Lucymierz i Peremut. Zdrowe powietrze, mnóstwo zieleni, oddalenie od wielkich miast i brak ciężkiego przemysłu gwarantuje bliski kontakt z naturą. Na obszarze tym spotkamy również rzadkie gatunki zwierząt i chronionych roślin. Duże kompleksy leśne, wyjątkowe krajobrazy jezior, czyste środowisko naturalne i dzika przyroda zachęcają do wypraw na polsko-ukraińskie pogranicze. Warto odwiedzić ten region, aby poczuć magię tych wyjątkowych terenów, leśnych zagajników i tajemniczych jezior. I jeśli chcesz mieć niezapomniane wspomnienia, to przyjedź, odkryj i ciesz się nieznanym.